Ewa Wachowicz jest zszokowana galopującymi cenami żywności, widzi w tym też dobre strony. Ewa Wachowicz, była Miss Polonia, a dziś znana ekspertka kulinarna, podobnie jak miliony Polaków jest zszokowana tym, jak rosną ceny żywności w naszym kraju. Zwłaszcza że sama prowadzi restaurację. O dziwo jednak uważa, że przed świętami takie podwyżki mogą mieć swoje dobre strony. Celebrytka w jednym z ostatnich wywiadów stwierdziła, że nie rozumie, skąd się biorą niektóre ceny żywności. Wzrostu cen nie da się nie zauważyć. Zwłaszcza że mam restaurację i kiedy robimy zakupy widać, że ceny poszły niesamowicie w górę. Zwłaszcza niektórych produktów. Czasem ceny idą w górę niezrozumiale dla mnie. Nie jest to uzależnione od sezonowości występowania danego produktu, więc jest to dla mnie zdziwienie, powiedziała w rozmowie z serwisem Plejada. Zdaniem Wachowicz są jednak plusy drożyzny. Restauratorka uważa, że dzięki temu będzie mniej marnowania żywności. Faktycznie jest tak, że na pewno kupimy mniej, ale może w związku z tym warto zrobić bardziej przemyślane zakupy. Może nie musimy aż tyle jeść, ale bardziej skupić się na tym, żeby to było coś naprawdę wyjątkowego, mówi dla Plejady i dodaje. Może w tym roku po prostu mniej żywności się zmarnuje, bo niestety statystyka dotycząca marnowania żywności w Polsce, w polskich domach jest ogromna. Słyszałam, że 70% tego, co kupujemy, później trafia do kosza. Kropka. Może teraz będzie trochę inaczej, może mniej jedzenia zmarnujemy, podkreśla. Zobacz również. Ewa Wachowicz zdradza w Fakcie swój wspaniały przepis na smaczny syrop z cebuli. Czym zabija jego okropny zapach? Znudził ci się tradycyjny sernik? Spróbuj sernika na bogato Ewy Wachowicz. Jest kremowy, brzoskwiniowy, no i ta kruszonka. Ewa Wachowicz tak radzi sobie z kryzysem.